Zadowolenie na rano, moi drodzy, odpalacie swój samochód. Jakby nigdy nic, lekko zabrudzona szyba. Naciskacie oczywiście spryskiwacze, jeśli oczywiście temperatura na to pozwala. Ale cóż to, spryskiwacze słychać, ale nic się nie dzieje. Bywa też, że wcale nie słychać naszego silniczka spryskiwacza. Zanim pojedziecie do mechanika, zobaczcie ten odcinek. Cześć, witam Was, moi drodzy, na kanale Fajna Telewizja. Przede wszystkim zapraszam Was do subskrypcji kanału. Znajdziecie tam nie tylko naprawy samochodowe, ale również podróże, elektronika. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego. Wracamy do tematu naszych spryskiwaczy, silniczka spryskiwaczy. Początkowo kwestia niesłyszenia naszego silniczka spryskiwaczy. Zaraz będzie Wam się kojarzyć, że coś jest niesprawne, uszkodzone. No i co wtedy robicie? Jedziecie nadzwyczajnie do mechanika. Otóż i tu jest błąd. Okazuje się, że sporo samochodów wyposażonych właśnie w czujniki poziomu płynu spryskiwaczy, a miałem do czynienia z takimi kwestiami, że nie wyświetlał się niski poziom płynu do spryskiwaczy, a silniczek nie działał. No w takim wypadku zaraz nam się zaświeca lampka, na pewno silniczek lub też jakiś inny układ został uszkodzony. Otóż, moi drodzy, zanim udacie się do serwisu, sprawdźcie jedną bardzo ważną, istotną kwestię.
Lokalizacja zbiorniczka z płynem do spryskiwaczy nie jest trudna. Jest on oznaczony takim symbolem spryskiwacza. Dobra, poszło. Zobaczcie to. Z pięciolitrowej bańki został może litr. Czyli myślę jakieś cztery litry tutaj wchodzi.
Podsumowując, moi drodzy, koszt naprawy zero złotych. Jeśli wlaliście wodę do, oczywiście do waszego płynu do spryskiwaczy, tego oczywiście nie polecam, ponieważ jak wiadomo woda może spowodować, że zamarznie, jeśli przegapicie ten czas przejścia z lata na jesień czy też zimę. Dlatego zawsze używajcie płynów do spryskiwaczy niezamarzalnych, odpowiednich na zimę. Ale jeśli wlaliście wodę, koszt naprawy zero złotych. Jeśli zakupiliście płyn, to oczywiście tylko koszt waszego płynu, ale przede wszystkim oszczędziliście pieniądze na wizycie w serwisie czy też u mechanika, który, który zaraz za taką nawet usługę napełnienia waszego zbiorniczka płynu do spryskiwaczy zawołałby jakieś pieniądze. Dlatego jeśli tym odcinkiem pomogłem Wam i oszczędziłem wasze pieniądze, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam też do Was do zakładki wideo, gdzie znajdziecie inne odcinki, które już dla Was nagrałem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!